W mieszkaniu, gdzie mieszkał Kamil, było czworo dorosłych, jego mama i jej partner oraz ciocia i wujek, a także ich dorosły syn. Nikt z dorosłych nie zareagował, nikt nie pomógł Kamilowi. On kilka dni spędził na podłodze, przytulony do poduszki, płacząc, jęcząc z bólu. Był odwodniony, nie dostawał picia, potem już odmawiał, nie mógł jeść. Był tak zmaltretowany i tak wycieńczony. Trafił do szpitala, no i niestety było już za późno, nie udało się go uratować i to była taka sprawa graniczna. O niej mówiła cała Polska, wszyscy trzymali kciuki za Kamila i gdy już usłyszeliśmy od lekarzy, że niestety, że ponieśli porażkę, nie udało się, to pojawiło się światełko. Pojawili się prawnicy, osoby, którym zależy na dobru dzieci.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.